Czy zauważyliście, że kiedy zestawicie cygara marki Caldwell z linii The King is Dead z Long Live the King i całość przetłumaczycie na język polski, to wyjdzie wam Umarł król, niech żyje król? Natomiast gdy dorzucicie do tego jeszcze cygaro Caldwell z linii Eastern Standard, to dostaniecie trzy pierwsze linie cygar tej oto marki, które weszły na rynek w roku 2014 i od którego też można powiedzieć cała ta Caldwellowska epopeja się zaczęła. A gdy odłożycie The King is Dead oraz Eastern Standard do humidora i w kadrze zostanie tylko jedno cygaro oraz oczywiście ja, wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz, no to naturalnie otrzymacie z tego nową recenzję cygara. Cygara, tu przypomnę, marki Caldwell z linii, a właściwie już serii nazwanej Long Live the King. I cygara te dostępne są w dwóch wariantach okrywowych. Ja mam ten klasyczny w dominikańskim Corojo, jeszcze jest wersja Maduro, natomiast tamta ma nieco inną wkładkę, a także binder. Tym samym jest to w ogóle inna mieszanka o innej mocy, aczkolwiek cygara te miały być początkowo najmocniejszymi cygarami w całym portfolio marki Caldwell, co jednak zostało po dziś dzień przebite. I cygaro to jest w formacie Lancero, które ma 40 w ringu oraz 7 cali długości, co w zaokrągleniu daje 17,8 cm. Natomiast producent nazwał ten format My Style is Jalapeno.
Jalapeno, not jalapeno.
Jalapeno, nie jalapeno.
Czyli może być tutaj dosyć ostro, ale z tego co wiem nie jest ostro, natomiast jest na pewno pełno. Czego natomiast nie będzie pełno w tej oto wideorecenzji, no to nie będzie pełno informacji o marce Caldwell, bo taką pełnię wrzuciłem w inną recenzję również cygara Caldwellowskiego, która jest swoistym follow-upem do tej oto serii i cygaro tamto nazywa się znów Long Live the Queen. A w tej wideorecenzji sprzedam Wam po prostu takie skrócone informacje o Caldwellu, a kim ten Caldwell jest. Jest to Robert Caldwell, czyli człowiek, który jest niczym to cygaro, jest chudy i długi, bo ma chyba za 2 metry wzrostu. Jak obejrzycie sobie z nim filmiki, to jest to naprawdę kawał chłopa, w każdym razie wzwyż, niekoniecznie wszerz. I Robert Caldwell był kiedyś przedstawicielem handlowym, zajmował się zaopatrzeniem hoteli w cygara, całym tym doborem, a także procesem dystrybucji. Później natomiast odpalił swój własny biznes do pary z człowiekiem, który stał za marką niegdyś Camacho, czyli Christianem Louisem Eiroa.
Ta ich współpraca miała miejsce w latach 2012-2013. Prowadzili oni Wynwood Cigar Factory w Miami, w Wynwood, czyli w dzielnicy, która jest utożsamiana ze sztuką. Natomiast panowie nie do końca się między sobą dogadywali. Każdy miał nieco inną wizję prowadzenia tego biznesu, więc się rozstali. Natomiast Christian Louis Eiroa po dziś dzień ma w swoim portfolio markę Wynwood. Może niekoniecznie na swojej stronie internetowej, ale jak najbardziej jest odpowiedzialny za zwijanie cygar pod tamtą marką. Natomiast te cygara zwijane są na Dominikanie, w fabryce należącej do rodziny Ventura. Zresztą William Ventura był człowiekiem przez lata związanym z koncernem Oettinger Davidoff, natomiast później odszedł od nich i założył swój własny biznes, który dzisiaj prowadzi wraz ze swoją rodziną. I ich jedna fabryka niestety spłonęła, więc dzisiaj cygara te zwijane są w drugiej fabryce, która nazywa się A Maestro. I stamtąd pochodzą na pewno wszystkie cygara Caldwell zwijane na polski rynek, aczkolwiek wiem, że są jedne cygara Caldwella, które są zwijane już u innego producenta, ale to oczywiście jest temat na kompletnie inną historię. A co do tej historii, to powiem Wam tak. Marka Caldwell, jak się okazało, została dotknięta przez syndrom Davidoffa, jak ja to nazywam. Bo jeżeli oglądaliście różne moje recenzje cygar ze stajni Davidoffa, szczególnie te starsze, to wiecie, że niezwykle mocno chwaliłem zawsze ich stronę, w szczególności stronę US Davidoff of Geneva. Tam było wszystko o cygarach, o każdym liściu w środku, po czym z biegiem lat te informacje zostały wykastrowane i okazało się, że podobnie jest w przypadku strony Caldwell Cigars. Tam niegdyś również te informacje były o wiele bardziej obszerne niż teraz. A co możecie się dowiedzieć z obecnej wersji strony Caldwella? To to, że cygaro to okrywa liść Dominican Corojo, binder to również jest jakiś Dominikan, a w środku znajdują się liście z Dominikany, Nikaragui oraz Peru. Ale przeglądając zasoby internetu i chyba stronę Cigar Dojo, jeżeli się nie mylę, ale mogę się oczywiście mylić, trafiłem to na taką tabelkę, w której były nawet wskazane proporcje liści, a także rok, z którego one pochodzą. I kiedy wrzuciłem stronę Caldwellowską, tak zwane Wayback Machine, i czytałem sobie wersję strony, to okazało się, że niegdyś naprawdę te informacje były widoczne na stronie. Dlaczego ich dzisiaj nie ma? Nie wiem, czy po prostu współczesny odbiorca boi się danych, ale wtedy wyglądało to o wiele lepiej. No bo tak, było wskazane, że w 2014 roku to cygaro było okryte dominikańskim Corojo, to jest też wskazane do dziś na stronie, ale pochodzącym z 2008 roku, czyli był to liść sześcioletni. Obstawiam, że również dzisiaj ten liść był sezonowany przez 6 lat, oczywiście Liczymy od ostatniej daty produkcji, która najprawdopodobniej jest z 2005 roku. Nasz binder to również Dominican Corojo, natomiast z 2009 roku, czyli w momencie, kiedy to cygaro pierwotnie było wypuszczone, no to ten binder to był liść pięcioletni. Nasz filler to znów tak, 50% dominikańskiego Corojo Ligero, czyli tych liści napakowanych mocą, pochodzących z 2006 roku, czyli w momencie premiery tych cygar te liście miały 8 lat. Natomiast 40% tych nikaraguańskich liści to jest Habano również Ligero. W tym przypadku z 2007 roku pierwotnie, czyli też obstawiam, że ta Nikaragua ma tutaj 7 lat, a 10% tych peruwiańskich liści, które są tutaj dodatkiem, są odmiany Pele de Oro, czyli bardzo rzadko uprawianej odmiany, którą mogę nazwać swoistym nawet klasykiem kubańskim, jednak której uprawa została zarzucona chyba w XX wieku. Gdyż mimo tego, że liście Pele de Oro dostarczają słodkich smaków i są generalnie smakowo delikatne, no to niestety odmiana ta jest bardzo podatna na wszelkiej maści choroby. Tym samym mieli z nią dosyć dużo problemów w uprawie, ale widać gdzieniegdzie jeszcze te tytonie da się jak najbardziej uprawiać, w tym przypadku w Peru. I liście te pierwotnie były z roku 2008, czyli również obstawiam, że w 2014 roku, skoro miały 6 lat, to podobnie jest w przypadku tego cygara. I jeżeli idzie o piętro tego Pele de Oro z zbioru tych liści, to jest to Viso, czyli poniżej Ligero. Tym samym mam tutaj cygaro wypełnione mocą i obstawiam, że tak będzie w trakcie tej degustacji. Tego też się po tym cygarze spodziewam, a dosyć dużo dobrego o nim słyszałem, a także czytałem. Także trochę się w środku nawet nastawiam, że będzie to naprawdę pełna degustacja, tak pełna mocy, jak i pełna smak. A teraz zrzucę tego oto mojego starego, małego laptopa z kolan i opowiem Wam, jak też to cygaro wygląda. Oczywiście zacznę od tego, co jest najpiękniejsze zawsze w cygarach Caldwella, to pierścień. Na tym pierścieniu mamy tego naszego króla i ewidentnie jest to jakiś młody człowiek w zbyt dużej koronie, która fantastycznie połyskuje w świetle. Ona jest w całości odblaskowa. Nawet mogę się w niej przejrzeć, może nie do końca ostro siebie w niej widzę, ale ma bardzo wysoki połysk. I sam ten układ tej twarzy z tą koroną przypomina mi pewne zdjęcie rapera, no już świętej pamięci, który nie żyje od 3 dekad, czyli Notoriousa B.I.G. On też miał takie zdjęcie w koronie, tylko znowu w jego przypadku to głowa była większa niż ta korona, ale gdzieś tutaj takie skojarzenie jak najbardziej mam. Ale to też jest taka pewna strategia Roberta Caldwella, żeby to, co było na tych pierścieniach, nie do końca było oczywiste, żeby się nad tym zastanowić, żeby był tutaj taki artystyczny sznyt, który dodaje pewne takie pole do interpretacji i bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się też podoba tył pierścienia, który jest no, iście królewski, przypomina jakieś takie pozłacane sukno z kwiecistymi wzorami. Do tego mamy ładne The King is Dead, na boku mamy napisane Caldwell, natomiast nie ma tutaj informacji, skąd to cygaro jest, dlatego przypomnę Wam raz jeszcze, jest ono z Dominikany, z fabryki El Maestro. Natomiast nasz liść okrywowy, ten Corojo, podobnie jak w przypadku Christopha Corojo, tam mówiłem, że ten liść jest dosyć rustykalny i tu jest podobnie. No jest on mocno pożyłowany, jest on w kolorze wpadającym trochę w taką mleczną czekoladę i żył na nim nie brak. Nie wiem, czy on nie był uprawiany w jakimś pełnym słońcu, natomiast mam nadzieję, że no, dostarczy mi tutaj fantastycznych smaków. Mniej fantastycznie natomiast wygląda wykończenie. Widzicie to w tym miejscu, tę wielką wgniotkę, tu mam kolejną wgniotkę i to jest no, kolejne Lancero, które takich wgniotek trochę ma. Widać jakieś takie artystyczne zacięcie, również mają torcedores wiejące te cygara i nie chcą, żeby cygara kształtem też do końca było oczywiste. Oczywiście żarcik, no nie podoba mi się to. Całkiem też miło wygląda ten pigtail na górze, ale też nie są tak zawinięty stricte jak taki świński ogonek, tylko jest no tak trochę, bym powiedział, nie do końca idealnie nałożony, ale i tak całość zetnę, oby się tylko nic nie rozwijało. Widzę, że kapturek jest nałożony starannie, mam całkiem sporo zapasu, jakbym chciał coś tutaj przycinać, więc chyba będzie dobrze. Tytonie od stopy upakowanie całkiem równo, ale też jakieś dziwne przycięcie tutaj jest, gdyż nie ma tej stopy równej, tylko trochę jakby też tej wkładki tutaj wystaje. Natomiast sama stopa oczywiście nie jest żadnym shaggy, tylko klasyczną stopą cygara już otwartą. Co do zapachu natomiast cygara przed otwarciem, powiem Wam, że pachnie nieco skórzaście, nieco słodko, nawet bym powiedział, pachnie taką melasą. Jest też jakaś nuta toffee wymieszanego z jakimś cedrem, być może też coś takiego pojawi mi się w trakcie degustacji. A od stopy cygaro pachnie bardzo też cedrowo, bardzo słodko i wierzę, że tej słodyczy to cygaro nie będzie mi żałowało w trakcie degustacji. A co by degustację zacząć, no to może otworzę to cygaro, do czego użyję oczywiście dwuostrzówki Xikar Xi1. Otwierając to cygaro zauważyłem też, że sama główka jest bardzo mocno zbita, nawet trochę mi tutaj zjechała obcinarka po całości, ale też mocno nie zaciskałem i są tutaj w środku łodyżki mniejsze i większe, co niezbyt niestety mnie raduje. A czy będzie radował mnie ciąg?
No, takie bym powiedział 4 mniej na 6, ale też przy tak niewielkim ringu taka pewna ciasność może występować, ale raczej zajady mi nie popękają. Cygaro postawiło mi także na ustach nieco drzewny, taki właśnie cedrowy trochę posmak, odrobinę pikantności, która w przypadku Corojo jak najbardziej powinna się pojawić, ale to już sprawdzę, odpalając to cygaro. Jak na ring 40, to muszę Wam zdradzić, że wywaliłem kawał gazu ze zbiorniczka, co z cygaro nie chciało się za bardzo zająć, ten król stawiał opór, ale w końcu się udało, nawet zostały mi tutaj takie ciemne ślady po przypaleniu zapalniczką żarową. Natomiast widzę, że już powoli wychodzi biel popiołu. Mam też nadzieję, że ten popiół będzie się długo trzymał. I co dopiero teraz wyczułem, to w tym miejscu mam takie zgrubienie. Także w momencie, kiedy pewnie przepalę dopiero połowę długości cygara, też ten ciąg zrobi się lepszy, a na razie jest nieco opornie. Ale jak jest ze smakami? Czy też jest tak opornie? No powiem Wam, cygaro od startu jest dosyć pełne. I chociaż odrobinkę wypuściłem sobie tego dymu nosem, to Corojo nie jest kąsające. Czuć, że są to wyleżakowane liście. Chociaż odrobina pikantności takiej pieprznej, ale bardziej nie z czarnego pieprzu, a jakiegoś połączenia czarnego pieprzu z ziołowym trochę rozkłada mi się na języku, ale minimalnie. Natomiast w nozdrzach w ogóle nie czuję żadnego musowania, czegoś ostrego. Jest bardzo gładkie to cygaro. Na pewno dosyć mocno drzewne na samym starcie, ale jest w nim już zaklęta pewna słodycz z tego Corojo. Do tego już zaczynam wyczuwać akcenty kawy, takich ziarenek kawy świeżo zmielonych, bardziej idących w kierunku robusty i jej orzechów, czy właśnie tytoniowości niż tej rześkiej arabiki. Także start jest fajny i to jest niesamowite, że bez trudu mogę już wypuszczać dym nosem. O, przy wypuszczeniu dymu nosem teraz do tej mieszanki takiej drzewno-kawowej z odrobiną orzechów doszła taka nuta trochę, bym powiedział, kawy inki wymieszanej z jakąś taką kapką tofi brązowego cukru. No, wytrawność tutaj walczy ze słodyczą. Całkiem ciekawy start jest tego króla. Zobaczymy, co będzie dalej w tercji pierwszej, w której mogę Wam powiedzieć, że coraz bardziej przekonuję się do Lancero, czyli do formatu, który w sumie przez lata jakoś tak omijałem, niezbyt mnie ciekawił, ale im bardziej się w to zagłębiam, tym jest fajniej, szczególnie że cały czas czuję chłodny dym, no i w ogóle to cygaro lubi, kiedy je się wolno opali, więc ten komfort palenia jest naprawdę przyjemny. Gorzej wygląda spalanie, co prawda. Nieco mi się tutaj już cypel sam teraz wyrównał, ale w pewnym momencie był dosyć znaczący, ten z niespalonego tytoniu.
Widzę, że teraz cygaro automatycznie zaczyna łapać prostą linię spalania, jakby po prostu przestraszyło się kamery i kolejnego ujęcia. Bardzo dobrze, bój się, masz się ładnie spalać. Popiół nieco mi się tutaj wygiął, co też związane jest między innymi z tym dosyć specyficznym zwinięciem cygara z przeróżnymi defektami i tą wgniotką, ale okej, popiołu nie zbieram, nie kolekcjonuję. Jest on taki biało-szary, nawet z czarnymi prześwitami pomiędzy. Niestety też nieco się strzępi, nie wiem, jak będzie w innych egzemplarzach. Ale co do smaków, bo to jest najważniejsze. W tym obfitym, białym dymie jest na pewno cały czas dawka tego drewna ze startu. Wyczuwam też nieco tej takiej robusty, ale takiej właśnie bardziej dostarczającej mi orzechowych aromatów, ale wyczuwam również taką korzenną pełnię, ale żebyście nie myśleli, że ten dym jest taki, wiecie, wgniatający, że bierzecie pufnięcie i robicie uch, kurde, aż ciężko wytrzymać spotkanie z tym królem. Nie, ta korzenność nadaje pełni, ale zarazem nie jest taka osiadająca, nie jest taka męcząca. Wyczuwam też teraz odrobinę cytrusowego zestu, charakterystycznego właśnie dla liści Corojo. Wyczuwam też taki miks mlecznej czekolady wymieszanej też ze słodyczą, przypominającą mi bardziej drewno cedrowe. Całość jest w ogóle podana w takiej gładkości. Mimo tego uderzenia korzenności na wejściu, reszta później się bardzo tak gładko rozkłada. To cygaro ma dosyć kremowy ten dym, ale zarazem nie jest on śmietankowy, czyli też nie wyczuwam takiej śmietanki 30 czy 36, ale ta gładkość w tym dymie jest. Nic tutaj nie szarpie. Także czy król jest nagi? No niekoniecznie. To jest po prostu bardzo sprawiedliwy król na tę chwilę. I oby taki był do samego końca. Jeszcze sobie pufnę na wszelki wypadek z popielnicą. Ten dym jest tak przyjemny i tak pełny, mimo że samo body nie określiłbym jako full, a bardziej jako medium, czyli to średnie. Moc też jej nie odczuwam, miało być tutaj takie właśnie full, miało być nieco uderzenia nikotyny, ale też myślę, że ona jest na średnim poziomie. Także jest to bardzo zbalansowane i wyważone cygaro i póki co powiem Wam, że lepiej się z nim bawię niż z Long Live the Queen, czyli zdecydowanie młodszym cygarem od tej oto linii, która jest właśnie tym follow-upem do Long Live the King. Tamto cygaro, chociaż lubię kameruńskie liście, to było aż nadto przez ten Kamerun zdominowane, więc po prostu było dobre, a tu jest zdecydowanie powyżej tego dobrego. No ale czy to cygaro dostanie ode mnie piątkę, no to się przekonam, paląc je dalej i wracając do Was w tercji drugiej, w której cygaro nabrało agresji. Na razie nie mówię tutaj jeszcze o smakach, tylko o samym jego wyglądzie. Właśnie się otworzyło jak jakiś taki mały krokodyl i próbuje mnie tutaj pożreć.
Generalnie to przepalam się przez to takie miejsce z tą wgniotką, tym samym coś takiego się tutaj wydarzyło. I w tym momencie też złamię ten popiół w popielnicy, bo boję się, że zleci mi na spodnie, wytrzepię jeszcze całość ze środka. A co też w tym cygarze, w tych smakach się kryje? Już Wam mówię. Cygaro na wejściu dymu ma tę korzenność, o której mówiłem jeszcze w tercji pierwszej. Z tej takiej korzenności, z tej pełni przechodzi od razu w taki miks mlecznej czekolady z odrobiną cytrusów, więc jest i słodycz, jest pewna rześkość, po czym wchodzi nieco takiego miksu drewna z drewnem cedrowym i to wszystko podane jest na odrobinie masła orzechowego. I na finiszu wyczuwam jeszcze coś, co do niedawna było obecne od razu po wzięciu łyczka dymu, czyli imbir. On trochę nawet podszczypuje mnie w język, ale nie jest to takie nieprzyjemne szczypanie, tylko właśnie takie odświeżające, ale zarazem nie jest to takie podszczypywanie przypominające mineralność, więc ewidentnie taka imbirowa nuta i jego efekt tutaj się przewija. Powiem Wam, że to cygaro z każdą tercją nieco ewoluuje. Natomiast wypuszczając dym przez nos, no czuć trochę kąśnięcia, ale to też nie jest tak, że gdzieś ten dym nam tam zalega. On jest bardzo gładki, ale ma właśnie tę korzenność. Ale wypuszczając dym nosem, no bardziej znów wyczuwam tę cedrową nutę, tę taką słodycz w ogóle z Corojo. Także to cygaro póki co no, zdobywa moje serce. Także to spotkanie z królem jest na razie bardzo fajne. A w ogóle powiem Wam, że palę to cygaro dosyć wolno, więc mam 50 minut degustacji za sobą. No i jeszcze trochę go jednak tutaj zostało. Jestem ciekaw, czy zaskoczy mnie czymś w trzeciej tercji, ale zanim do niej przejdę, jeszcze powiem Wam, że teraz ten ciąg jest taki, jak się spodziewałem, czyli w momencie, w którym poprzepalałem te wszystkie słabe punkty, jest takie 5 na 6 i teraz jest naprawdę bardzo komfortowo. W cygarze też nie kumulują się jakieś żadne smoły, nic tutaj się nie korkuje. Cygaro jest idealnie wysezonowane, no ale przy nawet 8-letnich tytoniach, jakie znajdują się w tym cygarze, no to po prostu inaczej być nie może. Aczkolwiek może w trzeciej tercji coś się popsuje, no nie, nic się nie popsuło, natomiast na pewno cygaro wytraciło większość smaków, które towarzyszyły mi tutaj w pierwszej oraz w drugiej tercji, ale zarazem stało się obecnie najmocniejsze i najpełniejsze i nawet powiem Wam, że czuję takie delikatne ukąszenie nikotyny, które kryło się w tym Long Live the King, My Style is Jalapeno.
No jest to jalapeno, ale takie nikotynowe. Aczkolwiek powiem Wam, że cały czas też zwiększa się ta pikantność w tym cygarze, ale zdecydowanie nie jest to pikantność papryczkowa, a właśnie ta taka pikantność imbirowa. Obecnie dosyć mocno się rozkłada z tyłu języka, też wypuszczając dym nosem tę imbirowość wyczuwam, ale też wyczuwam na pewno dużo dobrego, dobrze wysezonowanego tytoniu. Do tego pewną dawkę czekolady, ale która już wyszła z tej takiej mleczności, a poszła w kierunku bardziej już czekolady deserowej. Do tego przewija się też takie palone drewno, ale najciekawszy jest finish, bo na finiszu wychodzi nuta, która przywodzi mi na myśl takie domowe, różane nadzienie do pączków. Czyli ta słodycz jednak tutaj gdzieś równoważy tę wytrawność, która zaczęła w tej trzeciej tercji dominować. I muszę Wam powiedzieć, że to cygaro jest bardzo ciekawe. Jeszcze sobie pufnę i wypuszczę dym nosem. O, a na przykład przy wypuszczeniu teraz dymu nosem znów poczułem bardziej tę mleczną czekoladę niż tę czekoladę deserową. Jak to jest z tym ciekawym cygarem? No, w porównaniu do Long Live the Queen, czyli cygara, które wyszło kilka lat po tym oto gagatku i które Robert Caldwell uważa za pełniejsze od tego. No nie, tamto cygaro raczej reprezentuje średni poziom mocy, jak i średni poziom budowy. Jest mniej skomplikowane smakowo, jest dobre, ale nie ma tego pazura, które tkwi w tym cygarze. Oj, powiem Wam, że nawet teraz taka mała pralka mi się zrobiła w żołądku, czyli nikotyna zaczyna powoli mnie uderzać, ale spokojnie, już kończę tę wideo recenzję, więc jeszcze tylko całość podsumuję, a podsumuję ją w ten sposób. Technicznie cygaro nie należało do najlepszych. Widzieliście te wgniotki, jakieś zgrubienia tu wyczuwałem, główka była dosyć mocno zbita. Początkowo ciąg też nie był idealny. Popiół raz trzymał się dobrze, tak jak teraz, czasami odpadał po centymetrze, otwierał się, pruszył, to na zdecydowany minus. I to jest drugie cygaro ze stajni Caldwella, które palę i niestety ma te same przypadłości techniczne. Więc Torcedores w fabryce A Maestro, no mam wrażenie, że mogliby trochę swoje skillsy poprawić. Ale kompozycyjnie, jeżeli idzie o tytonie i to, co też dostarczają te tytonie w trakcie degustacji tego cygara, to zdecydowanie przykrywa te minusy związane z technikaliami tego cygara. Z każdą tercją to cygaro ewoluowało, z każdą tercją dostarczało mi nowych smaków, z każdą tercją zwiększało swoją pełnię.
Także jest to kompozycja, którą śmiało mogę polecić każdemu, chociaż początkujący miłośnicy cygar. Dla Was, jeżeli chcielibyście po to sięgnąć, no to zalecam Wam się dobrze najeść. Jadłem dosyć sowity obiad, ale powiem Wam, że tak czy siak, jednak trochę tę nikotynę tutaj odczuwam. Jest to na pewno fantastyczna pozycja dla tych, którzy lubią Corojo, a tego w tym cygarze nie brakuje. Natomiast oceniając to cygaro w skali oczywiście od 1 do 6, no nie dam szóstki, nie dam czwórki, ale też nie dam pełnej piątki, bo jest to bardzo dobre cygaro, ale jakbym trafił na idealnie techniczny egzemplarz, tę piątkę pewnie by dostało, a tak dostanie piątkę z dużym minusem. Natomiast dla samych smaków warto po to cygaro sięgnąć. Jestem w ogóle też ciekaw tego cygara tylko w okrywie Maduro, które właśnie ma inną mieszankę. Jak też tamto cygaro smakuje. A na pewno w przyszłości sięgnę oczywiście po cygaro Eastern Standard w okrywie Sungrown, a także po cygaro The King is Dead, które, jak Wam pokazałem, spoczywa w moim humidorze, a w sumie to spoczywają w moim humidorze te dwa cygara zaprezentowane na samym starcie tej oto wideo recenzji. I tymi też słowami całość kończę, czyli piąteczka z dużym minusem. A co do ceny, powiem Wam, że to cygaro można wyrwać już za 55 zł i jest to cena, którą za nie z miłą chęcią zapłacę. Oczywiście kupując stacjonarnie te ceny będą wyższe, ale jest to odpowiednia cena za to cygaro. Tak więc jest ono jak najbardziej w tych pieniądzach opłacalne i myślę, że jeszcze jakąś sztukę na pewno z wielką chęcią przytulę. A teraz dziękuję Wam, moi drodzy, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta wideo recenzja. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, co by otrzymać wszystkie powiadomienia o nowościach na kanale i trwających premierach, bądź live'ach, które wkrótce się pojawią. Jeżeli macie jakieś doświadczenia z tym cygarem i chcielibyście się nimi podzielić, napiszcie oczywiście całość w komentarzach. Z wielką chęcią zapoznam się z Waszymi opiniami, jak też to cygaro widzicie, bądź inne cygara marki Caldwell. Jeżeli chcielibyście dołączyć do grona patronów, również Was do tego zapraszam. Progi zaczynają się od 5 zł miesięcznie. A jeżeli chcielibyście też poczytać nieco recenzji w bardziej klasycznej formie, to zapraszam Was też na bloga smokin.pl, a także na wszystkie moje social media. Recenzował dla Was z przyjemnością Wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.